Ło kurde, zobaczcie, co tu się dzieje, jaki będzie opening. Patrzcie, ile ja mam rzeczy do odebrania. Weź to, to jest za darmo, to ja to biorę, legendarny. O kurde, co ja dostanę z tego? Gwiezdna moc, dodatkowe szkody, dodaje 200 punktów obrażenia dla sekundę dla Tika. Okej. Dobra, kolejna legenda, lecimy, ale będzie opening. Co dostałem? Hiperdoładowanie. Ulepszy zadymiarza Genę do poziomu mocy 11. Wow. No to kolejny, dawać mi tu. Co będzie? Gwiezdna moc, medykament do Barleya. Dawać mi więcej, lecimy tutaj, ale będzie legendy. Hiperdoładowanie do Stefana. Dobra, no to nieźle, fajnie, dostaliśmy do Stefana. I teraz legendarny Dropstar. Lecimy, jeszcze jeden jest. Uwaga. <gasps> Dostałem! Ty, plażowy strój do Shelly, lato zadymy. Ty, wyposażmy sobie, patrzcie, nieźle. I dostałem 15 monet za darmo, ale jest dobrze, ale tu jest dobrze. Pięknie, bardzo mnie to cieszy. Sprawdźmy misję. Zadaj obrażenia, wygraj bitwy duo w trybie duo lub knockout. Okej. W trybie duo lub knockout. Ty, mamy coś jeszcze, patrzcie, możemy odebrać sobie bardzo rzadki 100 monet. Bardzo dużo dostaliśmy. No to wiecie co? W duo. No spróbuję zagrać w duo. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Lajka zostawcie, subskrybujcie kody. W ogóle jak gracie w Fortnite'a, to możecie użyć kodu BROTTV, BROTTV, TF. Jeżeli ktoś gra i chce mnie wesprzeć i chce, żebym już nie był noobem. Ty Jezu, ja tu nie mam skrzynek w ogóle. Jesus Christ. No i zginąłem! No nie! Ale dostałem, ale ja tu grałem solo, Jezus, co ja zrobiłem, słuchajcie, ja miałem w duo grać. Nie ustawiłem duo. W parze i teraz może się uda. Ale tu zepsułem, ale tu zepsułem. Ty, ja zapomniałem, że ja mogę na daleko strzelać przecież. Jesus. Mam taki gadżet. No, teraz mam ziomków. Skibidi Pula. O kurde, gram ze Skibidi. To będzie niezawodny duet, bo my jestem, słuchajcie, specjalistą od Skibidi. Więc akurat dla mnie to jak znalazł. Dobra, skrzynki bierzemy.
Skrzynki Skibidi. Jezus, ale się wrypałem. <laughs> No to tak grubo, nie wiem czemu. Dobra, ja się tutaj już cieszę. Jezu, ale nas załatwili. Ja cię gwiżdżę, no nie wierzę. Minus 9, o kurka. No to grubo. Ale poszło, ale poszło, no nie wierzę. Minus 9. Trochę się za bardzo gramy. Ale patrzcie, gramy dalej z Skibidi Pula. Chyba z Polski jest ktoś, tak mi się wydaje. Ten tu kupami strzela, no to grubo. No to grubo, jasny gwint, co ci ludzie tu robią. Trzeba stąd spadać, ty. Muszę jakoś, słuchajcie, wiecie, grać tak spokojniej. Tutaj giniemy cały czas. Gdzie oni wszyscy są?
Of course, I'm Pawsome.
No to grubo.
No jeszcze ten tu wbił. Ej, no nie wierzę, się uwzięli. No ale przynajmniej zero. Przynajmniej jest zero. Słuchajcie. No niestety, nie było najlepiej. W ogóle ile ja potrzebuję do tej postaci? No niewiele. Ciężko, ciężko poszło. Tutaj na tej mapie no jest bardzo trudno wygrać. Muszę grać jakoś tak, wiecie, zachowawczo, tak spokojniej. No zobaczymy. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie lepiej. Ty no, skrzynek tu nie mamy. O Jezu. No to grubo tam. Grubo poszło. Już jesteśmy na straconej pozycji, no. Także słabo, słabo, słabo. No jejku, czemu? Czemu? No i GG. No tu będzie ciężko, słuchajcie, wygrać duo. No bo mam wysoki level postaci. Lepiej mi się gra na solo tą Shelly, szczerze, to może jakąś inną postać weźmiemy. Dobra, mamy 4 te. Dobra, no mam nadzieję, że tutaj...
Ojejku, GG. Oj, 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 GG, panowie i panie. Dobra, 1 na 1. <laughs> Daj na Majki. Będzie ciekawie. Jest, wygraliśmy to! Ale poszło, nie wierzyłem w to, ale się udało. Ja cię gwiżdżę. Jest dobrze. No, poszło całkiem nieźle, ale jeszcze muszę kilka bitew tak wygrać. Ty, on nie chce ze mną grać, no co za gość. <laughs> No co za gość. Co tu się dzieje? A nie, gramy z nim? Albo i nie? Nie wiem, czy... On ma trójkę na Dynamike'u, ty. O kurde. Jesus Christ, nie wiem, jak tu się uratowałem z tego, no ale... Niech będzie. Nie wiem, jak ja to przeżyłem. O panie, ty pa, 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 jak tu rzucają na nich. Kurde, no.
O kurde, tu będzie ciężko. O wy goście! No co za dziady? Jezus Maryja, ale było. Ajajaj, ajajaj, to było, wiecie, wyrównane, ale czemu nie mogę być w top 3 chociaż punktu, żeby dostać? To jest ciężko. Jezus Maryja. Co za ludzie, ty, włączają sobie te dodatki. Jest problem potem. Dobra, idę tu i czekam na... Dobra, no na razie jest w miarę. Co jest? No nie mogłem włączyć ulti, no nie wierzę. Ale Jesus Christ, głupota. Jesus Christ, chciałem ulti włączyć i nie mogłem. Jesus Christ, no. No niestety, jak się patrzy na monitor, to jest ciężko, słuchajcie.
Zadymiarka mityczna, szybka, mocna, taktyczna to styl życia. Pół wróżka, pół roślina, z kolców cała, na arenie rozkwita, robi przeciwnikom mała. Życie średnie, obrażenia też niczego sobie, ale prędkość to jej żywioł jak wiatr na głowie. Cecha jej ładuje super, jak wróg blisko stanie, to znak, że trzeba uciekać albo się schować, panie. A tak to kolec krótki, raz, dwa i przeładowany. Super to owoc soczysty, teleport gwarantowany. Za plecami wyląduje, obrażenia zada. Ty zdziwiony zostaniesz, bo to sztuka nie lada. Pierwszy gadżet to zniknie, cię
Okej, no nie wiem, czy tu...
to przesadzenie, a ty masz słaby dzień. Kolce dodadzą obrażeń i teleportacja.
Czy to było coś mądrego, no ale dobra. Ciekawe, czy tak leciał na mnie ten przeciwnik.
Mistrzyni cienia, jej moc rośnie, gdy wróg się zbliża, bez znaczenia. Na arenie króluje styl i finezja, to zadymiarka mityczna. Cała z kolców, ale piękna.
Dobra, no 4 drużyny zostały. Kurka na farcie trochę.
Szybka, mocna, taktyczna, to styl życia. Pół wróżka, pół roślina, z kolców cała, na arenie rozkwita, robi przeciwnikom ała. Życie średnie, obrażenia też niczego sobie, ale prędkość to jej żywioł jak wiatr na głowie. Ładuje super, jak wróg blisko stanie, to znaczy trzeba uciekać albo się schować, panie. A tak to kolec krótki, raz, dwa i przeładowany. Super to owoc soczysty, teleport gwarantowany.
Jest wygrana! Yeah! Dobrze jest. Lecimy dalej. Dawaj, zagramy ponownie. Jedziemy, ty, jedziemy, panie. Dawaj. Ostatnia wygrana i będzie dobrze. Muszę wygrać. Jest, dobra. Wygramy to, wygramy to, słuchajcie. Edgar i Tick. Niesamowita drużyna.
Leon zadymiarz, legenda Brawl Stars. W grudniu 18 wkroczył w ten świat.
I tu same koksy, słuchajcie, grają.
Zmienne, cztery ostrza wirują, celność niezmienna. Super atak, niewidzialność znika, jak kamuflaż uciec lub zaatakować to jego atut.
No grubość. Kolego, no przecież tak się nie robi. Kolego, czemuś tak zraszował? Kolego, panie, czemuś pan to tak zrobił? Za bardzo, za dużo puszek mieli. O Jezu, nie mamy tu w ogóle miejsca. Ale będzie ciężko, słuchajcie.
Let's go get him.
Niezależnie od mapy zawsze da radę. Leon Zadymiarz, zwycięstwo to jego nagroda. Więc jeśli szukasz brawlera, co wygra mecz, wybierz Leona, on nigdy cię nie zawiedzie, to pewne jak śmierć. Zielona bluza, żółte pasy to jego znak. Leon Zadymiarz na zawsze, w Brawl Stars zostanie tak.
No i gitara, brawo. Brawo. No i gitara, dawaj ją. Juhu! Wygrana, GG. Uff, pięknie. No i pięknie poszło, słuchajcie. I dostałem Star Shelly 2. Jest dobrze. Zagrajmy jeszcze. A, już nie chcę grać. No to nie, <laughs> ja też nie chcę grać. <laughs> Mi się dobrze z kolegą grało. Albo z koleżanką. Rocky HG. No tutaj trójka. Widzę, że masteruje tę postać. Zobaczymy. HD.
No ale kolego, mogłeś mi... Szkoda, że mi nie pomogłeś. No niestety, dobra, to się źle kończy. Uwaga, rzadki. Uwaga, epicki, mityczny, co dostanę? O, nowy zadymiarz, co to jest? Czołg! Kacper! Okej, pięknie, ty, ładnie, ale dzisiaj posypało się postaci, słuchajcie. Wow. I tu jeszcze coś mam, 1000 tych. Ale nieźle. No powiem wam, że całkiem nieźle poszło. Tym bardziej nasza szelka jest tutaj na... Patrzcie, 1250 monet. No i nie czas na wyjaśnienia, tytuł gracza. No może się uda ją wbić potem, nie? To by było fajnie.